Wisława Szymborska, Pomysł. Przyszedł mi pewien pomysł. Na wierszyk? Na wiersz? To dobrze. Mówię, zostań, pogadamy. Musisz mi więcej o sobie powiedzieć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Ach, o to chodzi, mówię. To ciekawe. Od dawna już te sprawy leżą mi na sercu. Ale żeby wiersz o nich? Nie, na pewno nie. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Tak ci się tylko zdaje, odpowiadam. Przeceniasz moje siły i zdolności. Nawet bym nie wiedziała, od czego mam zacząć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Mylisz się, mówię. Wiersz zwięzły i krótki o wiele trudniej napisać niż długi. Nie męcz mnie, nie nalegaj, bo to się nie uda. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Niech ci będzie, spróbuję. Skoro się upierasz, ale z góry uprzedzam, co z tego wyniknie. Napiszę, przedrę i wrzucę do kosza. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Masz rację. Są przecież inni poeci. Niektórzy zrobią to lepiej ode mnie. Mogę ci podać nazwiska, adresy. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Tak, naturalnie. Będę im zazdrościć. My sobie zazdrościmy nawet wierszy słabych. A ten chyba powinien. Chyba musi mieć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. No właśnie. Mieć te cechy, które wyliczyłeś. Więc lepiej zmieńmy temat. Napijesz się kawy? Na co on westchnął tylko i zaczął znikać. I zniknął.